Zapraszamy na dwudziesty ósmy Bal Karnawałowy Bezalkoholowy imienia księdza Franciszka Blachnickiego, który odbędzie się jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Pałacu w Godętowie.
Przygotowaliśmy dla Państwa wiele atrakcji i niespodzianek.
Tematem przewodnim będzie zimowy bal maskowy, dlatego zachęcamy, aby nieodłącznym elementem Państwa stroju były maski karnawałowe, weneckie, bogato zdobione lub takie skromniejsze, kupione lub własnoręcznie wykonane.
Liczymy na Państwa kreatywność i zaangażowanie. Zostaną one z pewnością docenione w wspaniałym konkursie na najlepszą maskę karnawałową. Liczymy, że Państwa stroje i maski stworzą na sali niepowtarzalny klimat mroźnej krainy.
Podobnie jak na poprzednim balu, zapraszam wszystkich do przygotowania ciast, które wezmą udział w konkursie na najsmaczniejszy wypiek. Pokaż swój talent i zaskoczcie podniebienia naszych gości.
Jak co roku poprowadzę dla Was wspólną zumbę. Będzie to świetna okazja, żeby przekonać się, że tańczyć każdy może.
Bilety na bal są już dostępne na stronie internetowej w w w kropka bal bezalkoholowy kropka lębork kropka p l, również te promocyjne.
Jak co roku drzwi balu otwarte będą o osiemnastej trzydzieści, natomiast zabawę rozpoczniemy punktualnie o dziewiętnastej.
A dla młodych mamy atrakcyjne ceny. Zapraszamy!